Dzień dobry, Anna Malinowska, zapraszam na wiadomości Lasów Państwowych. Niezwykłe emocje wywołała w ostatnich dniach informacja o planowanej eliminacji maksymalnie 10 żubrów z liczącego 110 osobników stada w Puszczy Boreckiej. Niestety większość artykułów i opinii opiera się wyłącznie na emocjach. Ich autorzy zarzucają leśnikom i urzędnikom, którzy w oparciu o ekspertyzy specjalistów podjęli taką decyzję, okrucieństwo i chęć zysku za wszelką cenę. Według profesor Wandy Olech-Piaseckiej, koordynatorki programu rozwoju populacji żubra w Polsce, odstrzał żubrów jest konieczną praktyką stosowaną od lat we wszystkich stadach żyjących na wolności.
To zależy od roku, nie dzieje się wybuchowo, ale też warto zwrócić uwagę, że
Jak tłumaczy profesor Olech, robi się tak w przypadku chorych żubrów, od których inne mogą się zarazić, albo cierpiących z powodu jakiegoś poważnego obrażenia. Podobnie jest w przypadkach, gdy liczebność stada przekracza pojemność środowiskową danego terenu. Prowadzi do osłabienia wszystkich zwierząt, mają mniej pożywienia i są bardziej narażone na choroby oraz pasożyty. Warto przypomnieć, że dzięki przemyślanemu zarządzaniu populacją żubrów w Polsce, w tym także koniecznej czasem i wykonywanej co roku redukcji stad, liczba tych wspaniałych zwierząt podwoiła się w ciągu ostatnich 15 lat. Jest ich obecnie 1500. Większość żyje w stadach wolnościowych, które są utrzymywane z pieniędzy lasów państwowych oraz funduszy unijnych. 1 stycznia weszła w życie nowelizacja ustawy o ochronie przyrody oraz ustawy o lasach. Nowe przepisy mówią, że gospodarka leśna, która będzie wykonywana zgodnie z wymaganiami dobrej praktyki w zakresie gospodarki leśnej, z definicji nie będzie naruszała przepisów o ochronie poszczególnych zasobów, tworów i składników przyrody. Dzięki temu zażegnano niebezpieczeństwo paraliżu większości prac prowadzonych w nadleśnictwach w ramach gospodarki leśnej. Do końca 2017 roku lub do czasu wydania katalogu dobrych praktyk obowiązuje przepis przejściowy. Zgodnie z nim gospodarka leśna nie narusza zakazów ochrony gatunkowej zwierząt, jeśli jest wykonywana na podstawie planów, które zostały poddane strategicznej ocenie oddziaływania na środowisko. Gdyby nie wprowadzono tych zmian, to niemal każda czynność wykonywana przez leśników w lesie wymagałaby zwrócenia się o zezwolenie na nią do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska. Przy skali działania lasów państwowych oznaczałoby to konieczność wydania w szybkim tempie nawet ponad miliona decyzji rocznie. Tuż przed świętami strażnicy leśni podczas patrolu zauważyli rozstawione wnyki. Postanowili niedaleko pułapki zainstalować kamerę działającą także na podczerwień. Dzięki materiałom, mimo że były nagrane w ciemnościach, udało się zidentyfikować mężczyznę podejrzanego o kłusownictwo. Już następnego dnia został zatrzymany, a w jego mieszkaniu znaleziono kolejne pętle, które miały zostać zamontowane w lesie. Okazało się, że mężczyzna był już karany za kłusownictwo. Rok temu sąd skazał go na rok więzienia, zawieszając wykonanie kary na 2 lata. Co roku strażnicy leśni notują ponad 200 przypadków kłusownictwa i znajdują w lesie kilka tysięcy wnyków.
Po więcej informacji z Lasów Państwowych zapraszamy na naszą stronę internetową, profil na Facebooku oraz do nowego numeru Ech Leśnych. Mogą w nim Państwo przeczytać m.in. o tym, jakie tajemnice skrywają kruki, co to jest bambinizm oraz jak wygląda las, w którym nie walczy się z kornikiem. Magazyn jest dostępny bezpłatnie w siedzibach nadleśnictw, a wersje cyfrowe na tablety i smartfony można pobrać na stronie internetowej Lasów Państwowych.